Witajcie, do Szymanowa zawitał kandydat do awansu Zorza Pęgów. Trybuny zapełniły się dziś po brzegi, a kibice zobaczyli ciekawe widowisko. Mecz toczył się pod dyktando Zorzy, ale nie było mowy o różnicy klas, jak to miało miejsce w rundzie jesiennej. Goście strzelili po jednej bramce w każdej połowie. Nie byliśmy w stanie odpowiedzieć i mecz zakończył się wynikiem zero do dwóch, a goście przedłużyli swoje szanse na awans. A my? Chociaż wyniki z początku rundy nie należą do wymarzonych, to w tym sezonie jesteśmy drużyną środka tabeli. Przed nami jeszcze siedem spotkań. Najbliższe w niedzielę, dziewiętnastego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Po raz trzeci w tej rundzie zagramy mecz wyjazdowy na Sztabowej sto jeden we Wrocławiu, a w roli gospodarzy tym razem wystąpi druga drużyna Sparty Wrocław. Będzie to ważny mecz w kontekście sytuacji w tabeli, bo Sparta jest obecnie na dziewiątym miejscu, dwadzieścia punktów, a zespół z Szymanowa na ósmym, dwadzieścia jeden punktów. Różnica tylko jednego punktu oznacza, że wygrany będzie zajmować ósmą lokatę. Dziękujemy kibicom, że byliście z nami i zapraszamy na kolejny mecz, bo robi się coraz ciekawiej.